Brutalność była wpisana w działalność gangstera, jednak kto by pomyślał, że taką drogą zyska przychylność zwykłych ludzi. Znamienny jest przypadek Diego Echavarriego, właściciela dużej fabryki, którego Escobar porwał dla okupu. Rodzina nie wahała się długo z zapłatą pięćdziesięciu tysięcy dolarów, jednak mimo tego Echevarri nigdy nie wrócił do domu. Został zabity, co uczyniło Pablo wielką gwiazdą w slumsach. Zwykli, biedni ludzie docenili ten osobliwy gest na bogaczu, którego szczerze nienawidzili. Boss będzie sumiennie dbał o wizerunek Robin Hooda, odbierającego bogatym i dającego ubogim. Za jego panowania w Kolumbii powstają szpitale, osiedla mieszkaniowe, stadiony i kościoły. To sprawi, że do dziś w Ameryce Południowej Escobar będzie miał swoich oddanych zwolenników. W świecie gigantycznych kontrastów, z jakimi w tamtych latach borykała się Kolumbia, to właśnie on oferował biednym więcej niż legalne władze. Dla siebie Don Pablo wybuduje kilkanaście okazałych rezydencji.